Yo, dzisiaj pokażę wam, jak wyłączyć komentarze na YouTubie przez YouTube Studio. Zapraszam do oglądania. Jeśli to oglądasz, Hubi Juniorze, to cię bardzo przepraszam, że od ciebie zgapiam, to się więcej nie powtórzy się nigdy więcej. Zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo Damian mi mówił, że jest mu smutno, że mało zdobywa subów. Klikamy w ten czerwony zębatek. No kurczę, coś się zepsuło. No nareszcie to naprawiłem. Po pauzie. Dobra, już jestem. Wchodzimy w losowy film. Klikamy w ten ołówek. Teraz wchodzimy w ustawienia zaawansowane. Klikamy w tą niebieską kropkę z napisem zezwalaj na komentarze i klikamy zapisz. Wychodzimy z YouTube Studio. Teraz wchodzimy do YouTube'a. Po pauzie. Dobra, już jestem. Wchodzimy w ten film, co na nim wyłączyliśmy komentarze. Widać, że wyłączyliśmy komentarze na YouTube. Dzięki za oglądanie tego poradnika, pozdrawiam wszystkich. Nara i papatki.